Cześć, witam Was serdecznie po tej bardzo długiej przerwie. No po prostu nie miałem kontentu żadnego, a nie chciałam też kraść, dlatego dzisiaj trochę taki znany nawet. Testujemy. Testujemy truskawkowy sok Yummy Yummy jakiś z kawałkami truskawek i truskawkowy lizak. Nie trochę z tych rzeczy. Tu, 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 tu. Turu, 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 pa. Tu, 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 turu, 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 pa. Dobra, pierwszy będzie lizak. Nie picie, a lizak z takim oto autkiem. Tak się prezentuje. Smak oczywiście truskawkowy, żeby pasował do... O, przepraszam, tego picia. Smakowo nawet dobry. I tylko tyle na razie mam. Dobry, dobry. Mój smak. Też się dobrze gryzie.
To jeszcze nie idziesz na ten obiad?
Nie zwracajcie na to uwagi.
Tak, idę, idę.
Dobra. Trochę tylko polizałem. I ocenka. Ratuje takie, muszę powiedzieć, mocne. Do tego podkreślam, mocne. 7 na 10 dla tego lizaczka w kształt, który ma narysowane autko, smak truskawkowy. Teraz oto te picie Yummy Yummy. Nakrętka też tu jest Yummy Yummy. Ciekawe, czy będzie takie yummy yummy. Okej. Odkręcamy. O, te zakrętki do dupy są teraz. Zapachowo pachnie arbuzem niż truskawką. To już odejmuję jeden punkt. Nie, przepraszam, takim antybiotykiem. Ale smak na truskawkowy, tylko trzeba pić tak. Te kawałki też czuć. Te kawałki też smakują dobrze. Ocenka. ASMR też jest dobry z tego. ASMR.
A więc no. Dlatego, że można z tego robić ASMR, tak samo jak lizaka, ale nie wiem jak. A więc dlatego picia ocenka taka 9 na 10. Łącznie. Przepraszam, jeszcze lizak. Lizak poprawa 9 na 10 zamiast 7. Łącznie 17 łącznie na 10. Myślę, że mogło być lepiej, ale no cóż, jest jak jest. Bajo!